Trampolina opiera się na relacjach. Realizujemy różne projekty i krajowe, i międzynarodowe, ale to, co jest ważne, to relacja między osobami, które przychodzą do trampoliny jako uczestnicy, osobami, które już się angażują jako wolontariusze i osobami, które są tam zatrudnione. Trampolina troszkę jest taką rodziną, gdzie po prostu jesteś zawsze mile widziany i przyjęty.
Jesteśmy otwarci dla biednych i bogatych, jesteśmy otwarci dla ludzi z dobrych domów i dla tych z trudnych też.
Trampolina to jest projekt realizowany w Zgromadzeniu Księży Orionistów, skierowany do młodzieży, do dzieci, służący zapobieganiu wykluczeniu społecznemu, demoralizacji dzieci i młodzieży. Jest to projekt profilaktyczny, trampolina, czyli, czyli takie wybicie się z szarości w górę, wzwyż, ku niebu, ku, ku pasjom, ku wartościom. W dwa tysiące jedenastym roku, gdy trafiłem do parafii Najświętszego Serca Jezusowego we Włocławku, tam zgłosiła się do mnie grupa dziesięciu chłopaków, którzy przyszli i powiedzieli: księże, chcielibyśmy coś, coś fajnego w tym mieście zrobić, niech ksiądz nam pomoże. Zaczęliśmy bazować na ich pasjach. Mieli pasję do sportu, do piłki nożnej. Przeniosłem się do Zduńskiej Woli i tam również powstały kluby Trampolina, ale też powstało coś więcej, bo Centrum Profilaktyki i Wsparcia Młodzieży i Rodziny, gdzie prowadzimy też wsparcie terapeutyczne dla rodzin, dla młodzieży, dla dzieci, szczególnie w dzisiejszych czasach.
Jako stowarzyszenie organizujemy różne turnieje, wyjazdy. Na ferie zawsze robimy wyjazdy na narty. Staramy się, żeby zawsze to było albo po zaniżonych kosztach, albo żeby to było zupełnie darmowe, żeby każdy, kto chce, żeby mógł skorzystać nie tylko w sport, nie tylko w jakąś kulturę, nie tylko w koncerty, ale, ale chcemy trafić szeroko do młodzieży, która, która jest z pewnych trudniejszych środowisk, która, która ma pewne wyzwania.
Do klubu trafiłem w dwa tysiące szesnastym roku przez przypadek. Któregoś razu polecił mi to brat, który tam przyszedł z kilkoma kolegami. Byłem niechętny początkowo, raczej byłem takim zamkniętym człowiekiem, nieśmiałym. No i jak przyszedłem, to, to dużo rzeczy się zmieniło. Poznałem nowych przyjaciół, wartościowych ludzi. Nie ciążyły na mnie łatki z przeszłości, nie ciążyły na mnie łatki ze środowiska i mogłem na nowo z-, zbudować samego siebie. Najpierw byłem wolontariuszem, no a teraz zarządzam, teraz się troszczę o to miejsce, jestem przełożonym wolontariuszy.
W tej chwili trampolina działa w dwóch miastach, tam gdzie orioniści prowadzą swoje parafie, we Włocławku w parafii Najświętszego Serca Jezusowego i w Zduńskiej Woli w parafii Świętego Antoniego. W tej chwili, jeżeli chodzi o Zduńską Wolę, to są dosyć duże ilości młodzieży, która przez trampolinę się przewija. Jest młodzież, która przychodzi do klubu dziecięcego czy młodzieżowego, ale to jest też młodzież, którą my spotykamy w szkołach, realizując różne koncerty profilaktyczne.
Jednym z takich fajnych przykładów naszego działania jest kolega, który był w takim dość trudnym środowisku. Przyszedł do nas, interesowała go siłownia. Chcieliśmy wesprzeć go w tej pasji. Sfinansowaliśmy mu kurs na trenera personalnego i obecnie jest kwalifikowanym trenerem, który prowadzi wszystkich chętnych na naszej siłowni.
Widzimy, że tych potrzeb jest coraz to więcej. Coraz więcej jest takiej młodzieży, która gdzieś tam została, <laughs> powiedzmy, uwięziona w, w tych domach przez ten czas pandemii i oni też mają potrzebę wyjścia, mają potrzebę relacji, ale też widzimy, że coraz więcej młodzieży zaczyna chorować na przykład na depresję, zaczyna przeżywać trudne stany emocjonalne, psychiczne.
Pandemia utrudniła nasze działanie, ale jak nie zrezygnowaliśmy z młodzieży, cały czas, jeśli ktoś ma trudną sytuację, jeśli potrzebuje kontaktu, to jesteśmy telefonicznie dostępni do indywidualnych jeden na jeden spotkań, jakiegoś wsparcia, rozmowy, czy po prostu miłego spędzenia czasu. W trampolinie nie tylko młodzież, która do nas przychodzi, się może rozwinąć, ale również to jest możliwość rozwoju i, i spełnienia dla nas, dla, dla ludzi, którzy się angażują. Sam tego doświadczyłem, sam przeszedłem przez tą drogę, jestem spełnionym człowiekiem, radosnym, pełnym marzeń, pełnym pasji. Też zanim przyszedłem do trampoliny, chciałem iść do zawodówki, nie widziałem zbytnio swoich możliwości rozwoju. Aktualnie skończyłem liceum, najlepsze liceum w mieście, jestem na studiach.
Trampolina się rozwija dynamicznie. Myślimy już o takiej kawiarni dużej w mieście, do której mogliby przychodzić ludzie z jakimiś problemami. Też jest taka możliwość wspierania nas. Tą możliwością jest właśnie strona w w w kropka pomagam z radością kropka p l.